A M R Beats, what we got?
Cześć, witam Cię na drugiej części recenzji Alfy Romeo Stelvio Veloce. Przejechałem tym samochodem siedem tysięcy kilometrów i dzisiaj przedstawię Wam trzy najbardziej irytujące rzeczy w tym aucie, jakie według mnie występują. Jeżeli jesteś zainteresowany tematem tego samochodu i wad, jakie w nim odnalazłem przez okres użytkowania, no to zapraszam do materiału.
Letterman jocks. Pins on the jacket and man, it's abundant. The point of the road was being and rugged. Hushing, I'm applying no pants in London. The products and not being scared of some judgment. Gotta stay in the cut, cut you off if you ain't making the cut. Couldn't
Pierwszą kwestią, która najbardziej mnie irytuje w tym samochodzie, to technologia. Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Samochód co prawda jest dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale mimo wszystko jest to taki czas, w którym już nawet w podstawowych Daciach mamy Apple CarPlaya, Android Auto. I nie mówię, bo tu też jest oczywiście wszystko jak najbardziej do dyspozycji, ale czemu trzeba podłączyć kabel, żeby z tego korzystać? B M W, które będzie miało sześć lat, ma to wszystko bezprzewodowe, a Alfa, która jest nowa, cały czas ma to wszystko po kablu. No i teraz uwaga, mamy oczywiście możliwość zakupienia sobie Tonale. To jest, no nie wiem, można powiedzieć brat czy, czy tam siostra Stelvio. I już te technologie są rozwinięte, że nie trzeba używać kabelka. Nie rozumiem, dlaczego w poliftingowej wersji, w poliftingowej Alfie, która dostała tak fajne rzeczy jak chociażby matrycowe reflektory, nie usprawnili systemu Android Auto czy CarPlaya, żeby już nie było e, potrzeby używania kabla. Oczywiście to nie jest tak, że nie ma na to rozwiązania i tu Was zaproszę do środka pokazać, e, że ja dokupiłem sobie specjalny moduł, e, który pomaga mi łączyć się bezprzewodowo z systemem CarPlaya. Tak wygląda cały ten moduł, Wam go odepnę i pokażę. Oczywiście w przybitkach macie okazję zobaczyć, jak to wygląda z lepszych ujęć. Prosta rzecz, no taki CarLink kosztuje dwieście kilka złotych, a pozwala przy okazji właśnie zaspokoić tą potrzebę, żeby nie podpinać telefonu. No nie oszukujmy się, teraz telefony są dosyć czułe na ładowanie, więc co chwilę wpinanie, wypinanie, ładowanie przez cały dzień po kilka razy, no też troszeczkę nam degraduje tą baterię, jest to niepotrzebne. Ponadto mamy też ładowarkę bezprzewodową, z której też wolałbym korzystać, bo jest to po prostu wygodniejsze, ale jednocześnie chciałbym z tego CarPlaya Android Auto też móc skorzystać, więc to jest rozwiązanie, które powinno być fabrycznie. Jest taka opcja, żeby sobie coś dokupić. Działa. Czy działa fajnie? Przyzwoicie. Choć przyznam szczerze, tutaj nie będę tego krytykować. Dlaczego? Dlatego, że sam fabryczny CarPlay również często potrafi rozłączyć. Również często dostaje zwiechę, często się coś nie załączy, więc to działa dokładnie tak samo jak fabryczne. Czyli czasami się zawiesi, czasami się rozłączy, czasami dłużej pomyśli. No jest to po prostu nieidealne, ale z drugiej strony ważne, że jest, także nie będziemy przesadzać. Ale mamy jeszcze kilka innych bolączek technologicznych w tym samochodzie, które bardzo mnie irytują. Są to między innymi klamki. Tak jak opowiadałem na recenzji tego samochodu, fajne jest to, że jest podświetlenie klamek. Czyli po prostu podchodzimy w nocy do samochodu, tu nam wszystko jest ładnie rozświetlone, wygląda to nie dość, że elegancko, to przy okazji dodatkowo mamy, wiemy, gdzie wsadzić rękę.
Natomiast nie wiem dlaczego w poprzednim modelu, w przedliftingowej wersji, klamki podświetlone były cztery. A w nowym, poliftingowym modelu wyusunęli w ogóle podświetlenie tylnych klamek i wówczas kupujemy samochód nowszy, powinien być lepszy od poprzednika, ale tu już lampek nie ma. W poprzednim są, tu nie ma. Uważam, że to jest takie trochę nie fair z, ze strony Alfa Romeo, że wręcz troszeczkę osłabili ten samochód, a po liftingu przecież powinien być tylko lepszy. No ale taka jest polityka tej marki, jest to coś po prostu, co może boleć. Ponadto nie rozumiem, jak w tych czasach, gdzie kamery można kupić naprawdę rewelacyjnej jakości, montują coś takiego. Jakość wyświetlanego obrazu na kamerze to jest po prostu, no, lekko nie przystoi. Szczególnie takiej marce jak Alfa Romeo, która naprawdę potrafi cieszyć oko i z mojego materiału o trzech najfajniejszych rzeczach, jakie doceniam w tym samochodzie, no to jest taki pryszcz. Oczywiście, kamerę też teoretycznie by można zmienić, zastosować jakieś szerokokątne, fajne kamerki, które dadzą zdecydowanie lepszą rozdzielczość, no ale trzeba to zapro- zaprogramować w jakiś sposób. Musi to być kompatybilne, działać. E, jeszcze nie widziałem takich przeróbek, wiem, że są osoby, które mogłyby się tego podjąć, ale dlaczego w opcji nie ma po prostu czegoś lepszego? Już nie mówię o kamerze trzysta sześćdziesiąt stopni, ale kurczę, przynajmniej ta kamera tylna mogłaby troszeczkę więcej spełniać oczekiwań. Fajnie, że jest, ale samochód kosztował ponad trzysta tysięcy złotych. Raczej powinno to być standardem, tym bardziej, że nawet w Oplach kamery cofania są standardem i nawet w Oplach te kamery są lepszej jakości. Drugi, najbardziej irytujący mnie temat w mojej Alfie Romeo Stelvio Veloce, czyli dwulitrowy, dwustuosiemdziesięciokonny silnik benzynowy. Dźwięk. Słuchajcie, to jak ten samochód odpala na zimno, to jak przenosi pewne wibracje, jest naprawdę bardzo nieprzyjemne i jest to objawem, który na pierwsze kilometry dawał w ogóle takie poczucie, czy coś jest nie tak. Ale jak się okazuje, no każdy model niestety tego typu wibracje posiada, e, ale sam dźwięk tego silnika, już nie mówię wydechu, bo ten akurat brzmi całkiem przyjemnie, ale sam silnik brzmi po prostu jakby był to silnik wysokoprężny, czyli silnik diesla. E, Temat normuje się, jak się silnik rozgrzeje. Pojeździmy chwilę, to wszystko zaczyna być bardzo cichutkie, bardzo przyjemne i, i, i wtedy no, naprawdę nie ma na co się czepiać. Ale fakt, jak brzmi ten silnik, jak się go odpali na zimnym, jest irytujący. Tam akurat obok stoi Audi A cztery z silnikiem wysokoprężnym i ten dźwięk jest bardzo spójny do tego, co prezentuje Alfa Romeo na zimno. Jest to zapewne kwestia oleju, kwestia, że on musi się dobrze rozgrzać i wszystko fajnie nasmarować. Wówczas ten dźwięk zaczyna się troszeczkę bardziej wytłumiać, no ale no nie przystoi. Jest to benzynka, fajnie, żeby lepiej nie na przykład wygłuszyć może przestrzeń silnika od kokpitu, żeby jednak te nieprzyjemne dźwięki nie przechodziły. Wydaje mi się, że można by zastosować jakieś lepsze maty wygłuszające, czy chociażby w tej pokrywie zaworów plastikowej, żeby to jakoś odizolować. Czy to jest czepianie się? Być może powiecie tak. To są tak czy inaczej pewne wady, które znalazłem ja w tym aucie. Nie ma ich mimo wszystko za dużo. Jest to samochód, który bardzo doceniam, bardzo go lubię, no ale Takie malutkie elementy na pewno przy-, spo-, sprawiłyby, że nie miałbym w ogóle żadnych zastrzeżeń do tego auta, a tu jednak, e, jakieś zastrzeżenia małe można mieć. Ostatnim elementem, jaki będzie związany z tym samochodem, nie tyczy się już stricte tego samochodu, tylko pewnej sytuacji. Wcześniej miałem okazję pracować wcześniej, no kilka lat temu, sporych kilka lat temu, pracowałem w policji drogowej. Na co dzień dostawałem mnóstwo komunikatów, e, będąc właśnie policjantem, e, o kradzieży samochodów. Okazuje się, że Alfa Romeo nie były jakieś, e, wyjątkowo popularne, jeżeli chodzi o kradzieże, ale niestety aktualnie, e, okazuje się, że te samochody cieszą się coraz większą popularnością wśród złodziei. Tu możecie zobaczyć, e, kilka sytuacji z fanpage'ów, gdzie ludzie zgłaszają kradzieże swoich samochodów, e, je-, właśnie z, jeżeli chodzi o Alfa Romeo, więc trzeba się gdzieś tam tego wszystkiego troszeczkę bardziej wystrzegać, jeżeli chodzi o, e, jakieś rozsądne zaparkowanie tego samochodu, czy rozsądne ubezpieczenie. Ja co prawda znowu w jakiś sposób zabezpieczyłem się i tu już Wam pokażę, w jaki sposób. Jako że nie mam prywatnie, e, pry-, swojej własnej posesji, gdzie mógłbym bezpiecznie przechowywać samochód na co dzień, nie licząc oczywiście tutaj w firmie, no ale jeżdżąc, e, do mieszkania, no muszę zostawić go na parkingu. Stresowałem się właśnie o kradzież tego modelu, tym bardziej, który jest zabezpieczony folią, zawsze dobrze wygląda, no po prostu przykuwa oko. Stwierdziłem, że muszę się zabezpieczyć. Ja zastosowałem, e, w swoim egzemplarzu CanLocka. Jest to takie zabezpieczenie, e, które pozwala właśnie ograniczyć, e, opcję kradzieży waszego samochodu, dlatego że blokuje sygnał na szynie C A N, dzięki czemu nie mogą, e, wam ukraść samochodu na Game Boya, na walizkę, na inne metody kradzieżowe, jakie aktualnie w dzisiejszych czasach są dostępne, e, dlatego że odcina nam jakkolwiek możliwość, e, zmiany biegów. Pokażę wam, jak to działa. E, Pierwsze co, w-, muszę mieć albo taką pastylkę, którą mam tutaj, zabezpiecz auto kropka p l, albo, e, mam aplikację w telefonie, bądź ewentualnie wchodzę sobie specjalnym kodem w kierownicy, e, który jest zaprojekt-, zaprogramowany. E, znam go tylko ja, ja sam sobie go oczywiście ustawiłem. Mogę sobie wpisać taki kod, wówczas samochód fajnie, e, ruszy bez żadnych problemów, bez żadnych awarii. Natomiast pokażę Wam, jak wejdę do tego samochodu. E, zamknę drzwi. Jak to działa? Zamykam drzwi, uzbrajam, e, w-, odczepiam, e, CanLocka, odczepiam ten, tą pastylkę, która jest tutaj w tym przypadku, e, sygnałem dla naszego zabezpieczenia w samochodzie, e, do tego, żeby zaprezentować Wam, e, w jaki sposób system zapobiegnie odpaleniu, ru-, uruchomieniu samochodu przed kradzieżą. Także idę to schować, żeby nie czytało się to z naszym urządzeniem zabezpieczającym i zaraz Wam pokażę. Dobra, schowałem naszą pastylkę, chowam kluczyk do kieszeni, podchodzę po prostu do samochodu. Załóżmy, symulujemy, jakby ktoś skopiował nasz kod, e, z kluczyka i po prostu dostał się do naszego auta. Swoją drogą bardzo często wi-, też widziałem, e, sytuację, gdzie przez radar, e, to jest akurat radar tego długiego zasięgu do aktywnego tempomatu, e, przez ten radar właśnie są w stanie otworzyć i odpalić samochód, więc załóżmy, że to zrobili, dostali się do naszego auta. Wchodzę, nie mając pastylki, nie wiedząc, że jest takie zabezpieczenie, uruchamiam auto.
Silnik się odpalił. I teraz tak. Właśnie samochód odblokowałem, żeby dało się cokolwiek nagrać, dlatego że tak został zabezpieczony przed kradzieżą, żeby jednocześnie wzbudzić syrenę fabryczną. To jest pierwszy, pierwszy krok właśnie, który ma zapobiec kradzieży. Drugim krokiem jest oczywiście kwestia braku możliwości przełączenia skrzyni biegów. Czyli w dwóch sposobach. Po pierwsze, e, informujemy sąsiadów, że ktoś niepożądany korzysta z naszego pojazdu, czy w jakiś sposób po prostu informuje e, osoby, które będą przechodziły, albo po prostu odstrasza złodzieja, a drugi sposób m, zapobiega możliwości odjazdu tym samochodem, bo mamy zablokowaną skrzynię biegu. Nie jesteśmy w stanie w ogóle zmienić biegu e, bez odblokowania systemu. Tutaj akurat odblokowałem system specjalnym kodem, natomiast jakbym miał pastylkę, po prostu zrobi się to automatycznie. Uważam, że tego typu zabezpieczenie jest rewelacyjną metodą na uchronienie się przed kradzieżą waszego samochodu. No przy koszcie tego auta przyznam szczerze, takie zabezpieczenie dla mnie to w ogóle nie był żaden koszt. Nie ukrywam, że cenię sobie bardziej święty spokój. Raz zdarzyło się niestety, że ukradli mi w życiu samochód, więc wolę po prostu nie przeżywać tego ponownie. Tam co prawda udało się z ubezpieczenia ściągnąć całą kwotę odszkodowania, ale jednak wolałbym się z tym samochodem nie rozstawać. Jest on skonfigurowany idealnie pode mnie, jest on zabezpieczony bezbarwną folią ochronną, jest on perfekcyjnie zadbany zgodnie z tym, jak sobie po prostu o to wszystko dbam samodzielnie, więc zachęcam Was do tego, żebyście też zabezpieczali swoje fury, żeby Alfy Romeo były bezpieczne. Oczywiście ja w konfiguratorze mam również zaznaczony fabryczny autoalarm, ale on tyczy się sytuacji, gdzie ktoś wybije szybę i dostanie się w jakiś stricte ingerencyjny sposób do Waszego samochodu. Absolutnie nie zadziała w, w sytuacji, gdzie ktoś sklonuje Wasz kod z kluczykiem i po prostu się dostanie do auta. Więc zachęcam, jeżeli jesteście zainteresowani CanLockiem, wejdźcie na to, czy to na stronę zabezpiecz auto kropka p l, czy napiszcie do nas, my też dla grupowiczów Alfy Romeo, czy dla użytkowników ogólnie mamy rabat. Udało się nawiązać taką właśnie, takie porozumienie z CanLockiem, żeby dla widzów tego odcinka zastosować kod rabatowy. Jeżeli jesteście zainteresowani, żeby zamówić sobie usługę zabezpieczenia, napiszcie do nas, wyślemy Wam kod i przekażemy namiar do odpowiedniego handlowca, jeżeli chodzi o zabezpiecz auto kropka p l. Przy okazji CanLock akurat ma wersję Pro swojego urządzenia, w której dostaję powiadomienie S M S o próbie kradzieży mojego samochodu z G P S-em, w którym miejscu samochód się znajduje, bo nie dość, że jest tam możliwość odcięcia właśnie zapłonu, czy chociażby zmiany biegów, to przy okazji jest tam G P S, który pokazuje nam cały czas lokalizację naszego samochodu w przypadku próby właśnie no, odblokowania samochodu bez zdjęcia właśnie CanLocka.
Ponadto dostaje nie tylko S M S-a, ale również telefon informacyjny, żeby nie przegapić sytuacji, w której ktoś próbuje nam ukraść samochód. Jest to naprawdę kompleksowy system, który w stu procentach zapewnia nam bezpieczeństwo. Oczywiście są sytuacje, że nawet taki system da się obejść, ale wydaje mi się, że złodziej będzie zdecydowanie bardziej chciał się pokusić o samochód sąsiada, który nie ma żadnego zabezpieczenia, niż próbować forsować się z czymś, co jest bardzo, bardzo skomplikowane, jeżeli chodzi o działanie, dlatego że to, jeżeli chodzi o sam system, działa na jakichś krótkich falach Bluetootha, które są niestety nie do skopiowania, więc tu złodziej by musiał bardzo dużo dłubać i znaleźć przede wszystkim wszystkie moduły, jakoś w jakiś sposób je rozszczepić. Nie znam się na technikaliach, wiem, że jest to skomplikowana procedura, tylko fachowcy instalujący ten system byliby w stanie ewentualnie go w jakiś sposób zniwelować, ale to też wymagałoby czasu, a już sam CanLock zacząłby nas informować, więc to są wszystkie bolączki tego samochodu. Dwie dosyć błahe, ale jednak istniejąca. Trzecia nie tyczy się tego egzemplarza, tylko ogólnie sytuacji rynkowej, sytuacji kradzieżowej. Niestety te Alfy są coraz częściej popularne właśnie z uwagi na to, że są sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych, więc zapotrzebowanie na części jest dosyć spore, ale mimo wszystko uwielbiam ten samochód, jest naprawdę rewelacyjny. Takie mikropoprawki w postaci Carlinka czy w postaci właśnie jakiegoś zabezpieczenia spowodują, że możecie się cieszyć waszym samochodem naprawdę bardzo długo bez w ogóle zwracania uwagi na jakieś małe, drobne pierdółki. Więc jeżeli podobał Ci się materiał, bardzo prosimy o wyłapkowanie, zasubskrybowanie, bo recenzji takich samochodów i tego typu materiałów będziemy tworzyć więcej. No, a na co dzień zajmujemy się car detailingiem. Jeżeli jesteś zainteresowany kwestią zabezpieczenia lakieru, napisz do nas, na pewno stworzymy dla Ciebie jakąś dobrą ofertę, ale jeżeli potrzebujesz samodzielnie coś zrobić przy samochodzie, no to mamy już ponad sto poradników, gdzie pokazujemy, jak takie usługi wykonać we własnym zakresie. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli samochód się podoba, napiszcie w komentarzu ewentualnie jakieś Wasze uwagi. Ewentualnie jak się nie podoba, to również możecie go fajnie skrytykować. Nie mam nic przeciwko, byle z kulturą. Tymczasem uciekam. Dzięki i do zobaczenia.
Present me a dotted line. Yeah, I'm the Q B, but I ain't handing out nothing for someone to monetize. And it goes to the birds too. Can't give it a time if a dollar's a caught eyes. They get X'd out for they had the potential to be my ex. I know all the plays, I'm a season.